Cześć. Co chciałem wam powiedzieć? Ostatnio zauważyłem, że zaczyna być jakieś wypalenie zawodowe w pracy. Znowu dostaję obrzydzenia do pracy i to zaczyna mi się powoli już nie podobać. Pracę mam w porządku, ludzie są też w porządku. Wiadomo, czasem są różne charaktery, ale to jak w każdej pracy są ludzie ludziska, ale nikt sobie po złości tu nie robi. Nikt sobie nie dokucza. Ludzie są naprawdę w porządku, sympatyczni. Bardzo dobrze, jeśli trzeba pomocy, to ci pomogą. Nie mogę tu nic złego powiedzieć. Ale przychodzi kolejny moment taki, że zaczyna tutaj wszystko nie grać. Zaczynam się źle czuć, dostaję obrzydzenia do pracy, wracam do domu przemęczony, chociaż zaznaczam, że pracę mam lekką, nie mam ciężkiej pracy, pracę mam bardzo fajną, ale jednak gdzieś udziela mi się to, że mam dość tej pracy. Wziąłbym wolne, dłuższe wolne i chyba to zrobię, bo trzeba będzie odpocząć, być może przychodzi jakieś takie przemęczenie. Do tego są wakacje, lato i być może to powoduje, że jednak człowiek gdzieś tu jest sfrustrowany. Gdzieś mam tego dosyć. Kiedy jestem dłużej bez pracy, bo są takie czasem dłuższe dni, nie dość, że sobota, niedziela, to jeszcze mam inne dni wolne, bo próbuję wziąć tak wolne, jak jest taka możliwość, to niestety znowu chcę wracać do pracy. Gdzieś tutaj nie mogę tego tak wszystko stabilnie poukładać. W miarę funkcjonalne, bo tak na razie zaczynam męczyć się w pracy. Dziwne, bo nikt mi nic złego nie robi, a jednak zaczynam się męczyć. Zauważyłem po swoim stażu pracy, że jednak gdzieś dwa trzy lata i uciekałem z firmy, bo źle się w niej czułem. Poszedłem do innej pracy, zacząłem pracować, fajnie się czułem, atmosfera fajna, ale znowu po jakimś czasie robiło się to samo. I gdzieś zacząłem się znowu źle czuć, znowu dostawałem obrzydzenia do pracy i na tym się kończyła współpraca i szedłem dalej. Albo się z kimś pokłóciłem, albo wszedłem w jakieś konflikty takie, gdzie mnie wszystko wkurzało. Kończyłem współpracę i szedłem do innej pracy. Tyle mnie widziano. Ale też na takie kryzysy mam sposób. Biorę wolne, wyjeżdżam gdzieś ze swojego miasta, odpoczywam, przemyślę wszystko dokładnie, co jest grane. Być może od wewnątrz gdzieś te zachowania ludzi mnie frustrują. Gdzieś na przykład jest taki dzień, że chcesz odpocząć, a gdzieś ci ludzie działają ci na nerwy. To wszystko się udziela. Kiedy mam taką możliwość, to biorę kilka dni wolnego, a przeważnie dają. Wyjeżdżam gdzieś, odpoczywam, przemyślę wszystko, robię analizę danego miejsca, co jest nie tak. Przeważnie udaje się to wszystko poukładać. Wracam do pracy, jest zupełnie inaczej i człowiek może jakiś czas spokojnie pracować.
Zauważyłem po sobie, że przychodzą takie momenty, że jest dość, wskazane jednak jest wzięcie urlopu na tyle, ile to jest możliwe, odpocząć i później wrócić spokojnie do pracy. Gorzej jak są toksyczni ludzie, nie dają ci spokoju, bez przerwy jakieś czujesz kąśliwości w swoją stronę, no to nie jest przyjemna taka praca, a z czegoś trzeba się utrzymać. A tacy kłośliwi ludzie jeszcze uprzykrzają ci życie. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego, zdrowia emocjonalnego, żebyście funkcjonowali każdego dnia coraz lepiej. Trzymajcie się.